A, czas. Czas wystąpień też musimy ustalić. Ja proponuję, aby Sejm w tej dyskusji wysłuchał 3-minutowych oświadczeń w imieniu klubu i koła. Jeśli nie usłyszę sprzeciwu, będę uważał, że Sejm propozycję przyjął. Sprzeciw. W związku 3 minuty na kluby i koło. Sprzeciw 10, 15. Chcecie, jest zgoda co do tego, że chcecie państwo 5 minut? O, już bez przesady. Dobrze, ja proponuję 3 minuty ze względu na to, że dyskutujemy nad tym już od jakiegoś czasu, być może nie z udziałem wszystkich państwa posłów. I taką właśnie propozycję poddam pod głosowanie. Kto? Ale ja przecież go nie ograniczam. Przecież wszyscy państwo będziecie mieli równe prawa. Pani poseł, 3 minuty to jest wieczność w tej Izbie. 3 minuty. Gwarantuję pani, że jeżeli przedstawiciel pani klubu zechce przedłużyć ten czas o pół minuty, a nawet o minutę, będzie wszystko w porządku. Kto z pań i panów posłów jest za wysłuchaniem w dyskusji 3-minutowych oświadczeń w imieniu klubów i koła, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nie, to jest 3 minuty, to jest nadal dużo więcej niż 30 sekund. Bardzo dziękuję. Głosowało 420 posłów, za 230, przeciw 187, wstrzymało się 3. Stwierdzam, że Sejm propozycję przyjął. Bardzo proszę, zmieniła nam się w międzyczasie lista mówców, a więc jako pierwszy, zgodnie też z wielkością klubów, w drugim czytaniu zabierze głos pan poseł Kazimierz Smoliński z klubu Prawa i Sprawiedliwości. Bardzo proszę, panie pośle. Pani poseł, no ja polegam na tym, co wyświetla mi elektronika, a ona bezwzględnie pokazuje najpierw poseł Kazimierz Smoliński, później poseł Łukasz Schreiber. Marszałek rządzi bezwzględnie, ale również elektroniką. I ufa elektronice, bo to XXI wiek, panie pośle. Elektronika nie kłamie, panie pośle Smoliński. Serdecznie zapraszam do głosu. Zmieniacie się, tak? Dobrze. Czyli poseł Schreiber. Zapraszam. Nie działa? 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 Działa.